Rok temu postawiliśmy w naszym ogrodzie 5 drewnianych skrzyń na warzywa, o czym opowiedzieliśmy w relacji, do której link podaję pod dzisiejszym filmikiem. Już wtedy wiedzieliśmy, że to za mało, ale sezon już trwał, były inne prace do wykonania. Dobudowę kolejnych skrzyń zaplanowaliśmy na następny rok. Ja chciałam kolejne drewniane skrzynie, a mój praktyczny małżonek wymyślił betonowe, bo będą dużo trwalsze, na dużo więcej lat niż drewniane. Nie ukrywam, wkurzył mnie tym. Pracuję nad tym, aby nasz ogródek nabierał charakteru wiejskiego ogrodu. Warzywnik, dużo wiejskich kwiatów, ziół, roślin miododajnych, a ten wymyślił sobie betony. Z mojej strony był warunek. Beton z zewnątrz ma mieć fakturę deski. Tym razem czas już nas tak nie naglił, ale nadal zależało nam na tym, aby to przedsięwzięcie nie było zbyt kosztowne. Gotowe skrzynie betonowe, dostępne w tym czasie na rynku, kosztowałyby kilka tysięcy i nijak miałyby się do tych, które już mieliśmy. Mój prywatny pomysłowy Dobromir obmyślił, jak zrobić szalunek. Wykorzystał do tego stare deski z rozbiórki. Obydwie strony szalunku połączył za pomocą dystansów z rurek PCV i szpilek M6. Pomiędzy ścianki szalunku włożył siatkę zbrojeniową. W połowie skrzyni zamontował stężenia z pręta gwintowanego na czas odlewania, aby nic się nie przesunęło podczas zalewania betonem. W betoniarce w odpowiednich proporcjach mieszał cement, piasek, żwir, wodę i środek hydroizolacyjny. Zaprawę betonową wrzucał do szalunku przez drewniany lejek wykonany specjalnie do tego celu i zagęszczał wibratorem. Po 2 dniach szalunek rozbieraliśmy. Czyściliśmy, olejowaliśmy, żeby kolejny beton nie przywierał do desek i żeby uzyskiwać nadal wzór deski na ściance skrzyni. Gotowa betonowa konstrukcja została na środku wzmocniona szpilkami M10. Krawędzie zostały sfazowane szlifierką. Teraz kolejno na dno siatka przeciw kretom i innym niechcianym gościom, gałęzie, trawa, ziemia, nawóz z kurnika i znowu ziemia i szybkie sianie i nasadzenia, żeby jeszcze w tym roku coś tu do jedzonka urosło.
Po wylaniu drugiej skrzyni, przed umieszczeniem siatki na jej dnie, mąż umieścił w niej rurę, którą później będzie doprowadzona woda do podlewania całego warzywnika. I tak skrzynia po skrzyni, aż wybudowaliśmy ich 5. W zasadzie to dobudowaliśmy 5 betonowych do już stojących od roku 5 drewnianych. Teraz mamy 5 skrzyń o wymiarze 1,20 m na 4 metry. Żeby doprowadzić wodę do przygotowanej w drugiej skrzyni rury, trzeba było przeprowadzić pod trawnikiem rurę doprowadzającą wodę z rozgałęźnika kilka lat temu założonego systemu automatycznego podlewania. System ten podlewał nam trawnik i rabaty z kwiatami. Wybudowanie grządek podwyższonych wymusiło na nas przebudowę tego systemu, dlatego teraz mniej więcej na środku warzywnika, na słupku, mąż umieścił zraszacz wahadłowy. Ten system podlewania okazał się tymczasowym, bo różne rośliny mają różne wymagania odnośnie częstotliwości podlewania, a już na pewno większość nie lubi być podlewana po liściach. Oj, pięknie się zagęściło w naszym warzywniku. W zeszłym roku z uwagi na brak miejsca w skrzyniach pomidory posiałam w dużych okrągłych donicach. W tym roku znalazły się już na nie miejsce na nowych grządkach. W zeszłym roku fasolkę szparagową symbolicznie posiałam w podłużnych donicach. W tym sezonie siałam 3 razy w odstępach czasowych żółtą, zieloną i fioletową. Oprócz tego, że mają pyszne strąki, to do tego wcześniej pięknie kwitną. Na rabatach kwiatowych pięknie zakwitły róże, lilie, jeżówki, cynie, kosmosy, dalie, maki, malwy i wiele innych. W tym roku zdecydowanie więcej było jedzenia. Na zimę porobiłam kilkanaście sporych włoszczyzn do zamrażarki. Szpinak nowozelandzki też pomroziłam w porcjach. Pojedliśmy i ogórków, pomidorów i chrupaliśmy kalarepę. Niestety pod koniec lata na naszych pomidorach pojawiła się zaraza ziemniaczana. Wiadro pomidorów było nie do odratowania. Już po głowie powstała myśl, przydałaby się szklarnia. Tylko gdzie? Wydaje się, że w naszym niewielkim ogródku nie ma już miejsca. W kolejnym filmiku dowiecie się, czy dokupiliśmy ziemi i powiększyliśmy nasz ogródek i czy udało nam się wybudować szklarnię. Dziękujemy za obejrzenie tej relacji. Jeżeli zainspirowała Was i pomoże Wam w założeniu bądź rozbudowie własnego warzywnika na podwyższonych grządkach, to bardzo się cieszymy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę.